Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, Sławomir Mentzen awansował na wroga numer jeden Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński nie może żyć bez jakichś wrogów, to jest jego siła napędowa. Cały czas największym jego wrogiem był Donald Tusk, no, mecenas Giertych. I to w zasadzie te osoby dalej można było osoby wokół nich wymieniać, ale to były główne osoby, na których skupiał się atak. Ale teraz wyprzedził ich, naprawdę wyprzedził i Tuska, i Giertycha Sławomir Mentzen. Jarosław Kaczyński we wszystkich swoich wypowiedziach, we wszystkich tych swoich okulnikach wysyłanych do mm, członków PiS każe atakować Mentzena, że to niepoważny polityk, że z nim absolutnie nie można będzie zawrzeć koalicji, że ich pomysły na rządzenie Polską są dziecinne i tak dalej, i tak dalej. Bardzo różne tutaj. No po tym, kiedy Sławomir Mentzen, kiedy Kaczyński odpowiedział tak na propozycję Mentzena, żeby Kaczyński przyszedł do programu Sławomira Mentzena, powiedział, że no, Mentzen do niego powinien przyjść, no wiecie, on w tym swoim stylu. Zrobił głupotę, bo hmm, przecież do Mentzena przychodzili różni politycy. Przychodził Karol Nawrocki, Rafał Trzaskowski, szereg różnych ludzi tam było. No i Mentzen normalnie prowadził tę rozmowę. Nie? Wiecie, no, ewidentnie był, pomógł wygrać wybory Nawrockiemu, był za Nawrockim, ale Kaczyński tym swoim tą próbą pozycjonowania się i obrażania przy okazji innych zrobił coś okropnego. I wiecie, i tutaj ta wymiana ciosów jest coraz taka bardziej mm, twarda. Pamiętacie Państwo, już Mentzen zdawał sobie sprawę, kto go szantażuje, bo były te słynne wypowiedzi o tym, że nie pozwoli się szantażować sprawą brata. To było oczywiste. On wtedy próbował jakoś pokazywać, że być może to, to robią ludzie Ziobry, a nie Kaczyński, no ale to wiadomo, że to jest jedno. Zrozumiał, że to jest, że to jest w zasadzie jeden organizm, oni się połączyli. Wcześniej też to było jasne, że najpierw Konfederacji w ogóle nie, nie zauważali, Później już musieli i później chcieli ją przejąć, czyli przy pomocy pana Wiplera, może trochę przy pomocy pana Bosaka. No teraz wiadomo, że i Wipler, i Bosak mieli Pegasusy. Wipler nie wie, co z tym fantem zrobić, a Bosak widać <laughs> zareagował, bo to Bosak miał pomagać Kaczyńskiemu zaistnieć jakoś w Marszu Niepodległości, ale no, na razie nic o tym nie słyszymy. Tam trwa awantura o Marsz Niepodległości. Jeszcze Państwu o tym powiem. Natomiast trwa wymiana ciosów ze Sławomirem Mentzenem. No, wypowiedzi niektóre są już niezwykle ostre i teraz pan Mentzen <laughs> dzisiaj rano odpowiedział im naprawdę mocno. Koniec wiadomości. Sławomir Mentzen odpowiada posłom PiS. Mam dla was propozycję. Rano pisowcy idą do mediów, żeby kłamać, manipulować, obrażać mnie i Konfederację, zgodnie ze swoim zakłamanym przekazem dnia. Potem im muszę odpowiadać, byłoby mi za bardzo, bo by mi za bardzo weszli na głowę i zrobili ludziom w głowach sieczkę. Napisał Platformie Sławomir Mentzen. Dwoma politykami PiS, do których zaadresował swój wpis, byli Mariusz Błaszczak i Radosław Fogiel. I tutaj, że z kolei Fogiel na antenie R M F F M ocenił, że przedstawiciele Konfederacji często, często atakują ugrupowanie Jarosława Kaczyńskiego. Kiedy pan wejdzie na media społecznościowe, na przykład pana Sławomira Mentzena, to tam jest wyłącznie PiS, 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 PiS. To tak jak w mediach społecznościowych dowolnego polityka Platformy. Oni nawet używają tego samego podręcznika do atakowania Prawa i Sprawiedliwości, bo liczą, że w naszym stawie coś złowią. No tak, rzeczywiście to, to jest, to jest ta diagnoza, bo ewidentnie elektorat Jarosława Kaczyńskiego będzie przechodził powoli do Mentzena. No tak to wygląda, a tak naprawdę to pewnie i do Karola Nawrockiego. Jarosław Kaczyński, zobaczycie, że kolejne ataki pójdą na Nawrockiego. No bo teraz, już jak powiedział Błaszczak, Jarosław Kaczyński będzie szedł w Marszu Niepodległości. Tu jest konieczne, żeby Jarosława Kaczyńskiego w tym marszu ulokował na jakiejś dobrej pozycji Nawrocki. Karol Nawrocki, który ma świetne kontakty i dogaduje się ze Sławomirem Mentzenem. Była mowa o tym pakcie senackim. No wiecie, i to też było takie zagranie, gdzie Jarosław Kaczyński tam po prostu, mówiąc tak po ludzku, się wściekł, bo e, Sławomir Mentzen i Nawrocki uzgodnili coś, gdzie Nawrocki mm, od, od razu otrzymał taką funkcję arbitra. Czyli on miałby rozsądzać ten spór Kaczyńskiego z Mentzenem. Czyli, no wiecie Państwo, ten Co jest oczywiste, że Kaczyński, który uważa się za twórcę tego sukcesu prawicy, no w jakiś sposób prawicy, która nie jest prawicą, i nagle człowiek, który miał być mu podległy, czyli Karol Nawrocki, wytworzony przez niego, wyciągnięty z niebytu, obroniony wtedy, kiedy inni uważali, że to jest błąd, no między innymi Mateusz Morawiecki, no, bo z jego otoczenia wyszła ta ocena Karola Nawrockiego i Jarosław Kaczyński jednak dalej uważa, że musi być Nawrocki. Ale to nie jest do końca tak, bo Jarosław Kaczyński w pewnym momencie, już mówiąc tak po ludzku, opuścił ręce. Opuścił ręce, ale jednak, tak jak Państwu pokażę w naszej książce, liczono na to, że zadziałają te ich mm, wszystkie mm, wcześniej e, przygotowane plany dotyczące wyborów. To przeczytacie w naszej książce, bo wybory uczciwe nie były. Wybory były sfałszowane. I Karol Nawrocki będzie pamiętał Jarosławowi Kaczyńskiemu ten, ten moment opuszczenia rąk i później, kiedy Jarosław Kaczyński no, chciał, żeby zapomniał mu te, te różnego rodzaju afronty Nawrocki, to mu pamiętał. On pamiętał szczególnie ten jeden afront. Pamiętacie Państwo, kiedy Nawrocki wysiadał z samochodu, wszedł do samochodu i z, wychodził z Nowogejskiej, potem z, Nowo, z Nowogrodzkiej i, i mówił, nie widziałem nikogo, nie widziałem. A Kaczyński, nie wiem, dosłownie w kilkanaście godzin później powiedział, że się z nim widział. Że się z nim widział, to, to było spotkanie półtorej minuty, spostponował go i powiedział, że on bardzo sobie ceni Pawła Szefernakera, czyli szefa jego, jego kampanii wyborczej. No to tak go, tak go, to, to nie było, nie było zbyt, zbyt eleganckie. No a oczywiście też nawiązał do pana Brudzińskiego, że to jest jego wychowanek i tak dalej, i tak dalej. A Nawrocki wyszedł na mm, niepoważnego człowieka, bo najpierw powiedział, że, że nie widział nikogo, że nie widział się z Kaczyńskim, to było takie pytanie, a później Kaczyński powiedział, że się widzieli. No i później w Pułtusku, kiedy było to spotkanie takie niby dziękczynne dla Karola Nawrockiego, tam Kaczyński chciał pokazać i przyporządkować, że Nawrocki jest kandydatem PiSu.
I, I Nawrocki mu pokazał, że nie jest kandydatem PiSu. On powiedział, że nie jest kandydatem PiSu, że jest kandydatem niezależnym. I zaczął dogadywać się z Mentzenem. Kaczyński tego nie może wybaczyć, bo pamiętajcie Państwo, po tych wszystkich działaniach <clears throat> Kaczyńskiego jasnym staje się, że jakaś przyszła koalicja, która miałaby tutaj się uformować, jest możliwa tylko bez Jarosława Kaczyńskiego. I ci działacze Konfederacji jasno mówią o tym, żeby ich nie przypisywać ani do Koalicji Obywatelskiej, ani do PiSu, bo oni ze wszystkimi będą mogli ewentualnie współpracować, jeżeli chodzi o uzgodnienie propozycji programowych. No to jest taki typowy chwyt pod publiczkę. Zobaczymy, czy to się, czy to rzeczywiście będzie miało miejsce, ale to jest jasne, bo z drugiej strony, jeżeli mamy te personalne ataki pomiędzy Mentzenem a Kaczyńskim i z drugiej strony ta deklaracja, że mogą współpracować, no to jest jasne, że bez Kaczyńskiego, to o czym Państwu mówiłem wcześniej. Tym momentem, który Jarosław Kaczyński podejmie decyzję, zobaczycie, żeby również atakować Nawrockiego, pewnie będzie czas po Marszu Niepodległości. Bo on by chciał, żeby pokazanie się na tym Marszu Niepodległości, żeby te tłumy również były jego tłumami. Żeby to oni bronili Kaczyńskiego. Bo Kaczyński bardzo się boi, że, boi, że podzieli losy Zbigniewa Ziobry. Kaczyński, jeszcze raz, i będziemy to ciągle powtarzać, Kaczyński wisi na Pegasusach. Jeżeli Siemoniak przestanie trzymać Pegasusy, e, pozwoli działać prokuraturze. Minister Żurek już coraz bliżej to jest do tego, żeby tą prokuraturę w końcu zmusić do działania, bo zmusza. Nie? I to coś już się dzieje, to Kaczyńskiego nie będzie. Zobaczcie po zachowaniu Szymona Hołowni. On przestał bać się haków, bo zrozumiał jedno. Pokazywanie tych haków to praktycznie za wyjątkiem tego, że ludzie będą współczuć ofiarom tego Pegasusa, nie zmieni nic, bo Kaczyński chciałby, żeby ludzie mieli przeświadczenie, że to przetrąci w ogóle, bo usunie ze stanowisk czy z tej sceny politycznej osoby, o których on powie, co tam się według niego działo czy nagrało. Nie. To będzie tylko gorzej dla niego. I jeżeli wszyscy zdadzą sobie sprawę, że Te zebrane materiały to jest takie bagno, w które on nas wszystkich chce wciągnąć. To jest koniec, bo nie ma żadnej broni. Jeżeli teraz okaże się, że Zbigniew Ziobro będzie pozbawiony immunitetu i sąd wypowie się, czy może być aresztowany, czy nie, a jeżeli w ogóle nie przyjedzie, okaże się tchórzem, zostanie na Węgrzech, to wiecie, to powoli ta maska, która była tego szeryfa i tych, tych ludzi chcących praworządności, zostanie zdjęta. To, na co żeśmy czekali. I Kaczyński, który rozumie, że gdyby miał za sobą bez Mentzena ten jego elektorat, to wtedy miałby jakieś szanse. No teraz nie ma żadnych szans. Ludzie będą przychodzić do Mentzena. Dlatego to Sławomir Mentzen jest największym wrogiem Jarosława Kaczyńskiego. Awansował Donald Tusk, jest chyba na drugim miejscu, mecenas Giertych na trzecim. Dalej już zostawmy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne wsparcie mojego kanału i podniesienie łapki do góry. Do widzenia Państwu.